W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Drogie siostry i drodzy bracia, przez 40 dni przygotowaliśmy nasze serca przez modlitwę, pokutę, uczynki chrześcijańskiej miłości. W dniu dzisiejszym gromadzimy się, aby z całym Kościołem rozpocząć obchód misterium paschalnego. Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie z głęboką wiarą, pobożnością, pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża, dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Następuje błogosławieństwo Pana. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Ksiądz Krzysztof pokropi święcono.
Hosanna Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelski. Hosanna na wysokości.
Hosanna Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelu. Hosanna na wysokości.
Hosanna Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelski. Hosanna na wysokości.
Hosanna Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelski. Hosanna na wysokości.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Jezus ruszył na przedzie, zdążając do Jerozolimy. Gdy przyszedł w okolice Betfage i Betanii do góry zwanej Oliwną, wysłał dwóch spośród uczniów, mówiąc: idźcie do wsi, która jest naprzeciwko, a wchodząc do niej znajdziecie osioł uwiązany, którego nikt jeszcze nie dosiadł. Odwiążcie i przyprowadźcie tutaj. A gdy was kto pytał, dlaczego odwiązujecie, tak powiecie: Pan go potrzebuje. Wysłani poszli, znaleźli wszystko tak, jak im powiedział. A gdy odwiązali oślę, zapytali ich jego właściciela: Właściciele, czemu odwiązujecie oślę? Odpowiedzieli, Pan go potrzebuje. I przyprowadzili je do Jezusa, a zarzuciwszy na nie swe płaszcze, wsadzili na nie Jezusa. Gdy jechał, słali swe płaszcze na drodze. Zbliżał się już do zbocza Góry Oliwnej, kiedy całe mnóstwo uczniów poczęło wielbić radośnie Boga za wszystkie cuda, które widzieli. I wołali głośno: Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach. Lecz niektórzy faryzeusze spośród tłumu rzekli do niego: Nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom. Odrzekł: Powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Oto słowo Pańskie. Drogie siostry, drodzy bracia, naśladując rzesze, które uroczyście witały Jezusa Chrystusa, idziemy w pokoju. Trzecia klasa idzie za lektorami, proszę wszyscy.
Dzieci hebrajskie, niosąc gałązki oliwne, wyszły naprzeciw Pana, wołając i mówiąc: Hosanna na wysokości. Pana jest ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy. Albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Dzieci hebrajskie, niosąc gałązki oliwne, wyszły naprzeciw Pana, wołając i mówiąc: Hosanna na wysokości.
Bramy, podnieście swe szczyty, unieście się odwieczne podwoje, aby mógł wkroczyć Król chwały. Któż jest tym Królem chwały? Pan zastępów, On jest Królem chwały. Dzieci hebrajskie, niosąc gałązki oliwne, wyszły naprzeciw Pana, wołając i mówiąc: Hosanna na wysokości.